Witam was! To po prostu takie My Little Pony nie crazy. Niestety mi gazetka przemokła, ale dobra. Zaczynajmy wszystko tutaj. Ała, muszę wszystkich opuścić. O Jezu. Wstawaj, Spike. A dobra, śniadanie ma być. A, w stół walnąłem. Kurde. Spike, co ty robisz? Spike, co ty robisz? Spike, jesteś crazy, wiesz? Nie, nie jestem wcale crazy. Dobra. Wstawaj, Apple Bloom. Na śniadanie. Śniadanie, kupię śniadanie. Ale lubię śniadanie. Dobra. Och, Rainbow Bloom, jak ty słodko śpisz. Wiem, że ja słodko śpię. Dobra. Ja już wstaję. Wu, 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 wu. Albo nie. Nie lubię tu siedzieć. Au, dobra, już lubię tu siedzieć. Au, au. Au, już nie, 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 nie lubię. Chyba. Au, moja ręka. Okej. Teraz obudzę Twilight. Twilight! Idź, śniadanko. To nie to jest księżniczka, to jest muszę być jakoś do niej. Kurde, miejsca nie ma już. Księżniczko. Pora na śniadanko. Nie mieścimy się wszyscy. <gasps> Nie, Spike. Co ty robisz? Spike, ty tu nie pasujesz. Pinkie, śniadanko. Będą ciasteczka. Tak, będą ciasteczka. Muszą być ciasteczka. Och. Mama Pinkie. Wie pani, o co chodzi. Już wiedziałaś, o co chodzi? Mhm. Ja zawsze wiem, o co chodzi. Dobra, wszyscy już są. Ja będę miała miejsce, będę miała miejsce, w którym zawsze mi niewygodnie. O, o, o. Nom, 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 nom. Dobra, poniocze. Co dziś będziemy robić? O, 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 o. Ja wiem. Chodźcie tu wszyscy. Au. Chodźcie wszyscy. Może?
Pojedziemy na wycieczkę. Co ty, Pinki, za dużo nas? Ale czymś? Aha, to już co innego. Dobra. Zadzwonię zaraz. Najlepiej to ja zadzwonię. Gdzie jest telefon? O nie, muszę telefon sobie kupić. Zaczekajcie, wszyscy telefon kupię. Już kupiłam, już kupiłam, już kupiłam. Halo? Tak, bym chciała zamówić taksi. Na co jedziemy? Nad Morze Bałtyckie. Nad Morze Bałtyckie. Tak, tak. A ilu nas jest? Ale ze mną gdzieś? Aha, dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8! Dobrze, dziękuję. Tak, tak. Za chwilę będziecie musieć pakować! Telefon na pewno, ale w co? W cokolwiek! Szybko, pakujemy się, pakujemy się. Trzeba zrobić pauzę. Dobra, wszyscy są? Wszystko na pewno wszyscy zebrali? Tak, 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 tak. Dobra, teraz czekamy. Czekamy. Czekamy, czekamy. O, taka bez kierowcy, to takie mi się podobają. No takie są zasady, że najmniejsi muszą być w środku. No tak, ale... Samochód się popsuł. Jeszcze działasz. Tak. Jest to. Teraz tylko musimy jechać. Jechać. O matko, sorka, sorka, sorka. Won mi stąd. Cześć, ja jestem kotek. Mogę się z wami zabrać? Dobra, dzięki. Nie? Proszę, chcę być do mnie. No dobra. Drzwi, otwórzcie się. Nie na nas! Bua. Zderz. O, jedziemy. Jedziemy! Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. A!
Nagrywasz?
D, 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 d. D, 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 d. D. Gdzie może być Morze Bałtyckie? W sypialni.
Nie, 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 tam nie patrz, tam
No to gdzie? O, tam. Da, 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 da. Da, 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 da. Da, da, da. A. O nie, teraz będzie trudno. Kucyki! O! O! O, wypadek! Karetka. No cześć. Hehe. O Boże, skrzydło mi odpadło. Ach. Dobra. Tam. Wypadek. Jeszcze ja! Jeszcze ja!
O, uważaj tylko na lampkę, nie?
Sorka. Sorry, lampek. Tutaj się jedzie. O Boże. Nie! What the fuck? Jedziesz. No kurde. Co z wami jest? Ty. No to mi skrzydło odpadło, no. Cicho bądź. Ty tego nie naprawisz. Boże! Tak. O tak. I tak. Bum, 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 bum. Cicho bądź. Bo tutaj się jedzie. Ale jest parking dla dużych samochodów. Bum. Bum, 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 bum. Wszystkie światła są włączone, ale tak. Dobra. Aleluja, aleluja. Ga da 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 da. Morze Bałtyckie już jest. Morze Bałtyckie, Morze Bałtyckie. Trzeba rozpakować wszystkich. Ciekawe, czy oni się tam poobijali. O, otwiera się. Wow. Ale mi się kręci w głowie. A mi też się kręci, nie mogę latać. A się ciasteczka. O matko, jak. Jezu, byłem w jakimś opakowaniu i tak mi się crazy zrobiło.
Rozpakowani. Dam, dam. Dobra. Wszystko zaraz rozpakujemy. Ale pauza. A, dobra. Wypuśćcie mnie stąd. Au. Dzięki. Głupie opakowanie. A. No teraz to jest normalne do opalania. Ja pójdę do wody. Yes! Woohoo!
Zaklęty krąg.
A ja wolę sobie poleżeć. Ja mogę z tobą. No dobra, ale nie na mnie! Nie, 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 nie. Ale to wszystko jest crazy. Właśnie crazy. Celestia. Tak, Twilight. Tak, tak. Dobra, polecimy może sobie. Woo! Wee, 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 wee. Wee, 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 wee. Wee, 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 wee. I my też do wody! Wszyscy do wody poszli i pływają sobie na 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 na. O, wystrzeliło Rainbow Bloom. Ta, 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 ta. To już koniec będzie tam. Nam, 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 nam. To już koniec będzie. Występowali Rainbow Dash, Apple Bloom, Pinkie Pie, Rainbow Bloom, <coughs> Księżniczka Celestia, Księżniczka Twilight Sparkle, Kotek nieznany, taka niby siostra Pinkie Pie, Pinkie Bloom i mama Pinkie Pie Crazy. I jeszcze Spike. I oni wszyscy występowali tylko dla was. Tak, właśnie dla was.